Mało ludzi.
No właśnie. Czyli co, jesteśmy w komplecie? Tak?
Na razie nie.
Aha.
Coś tam jest?
Dzień dobry. Co?
Dzięki.
To
No może do połowy, i tak tylko pół
5 minut.
Co?
godziny.
5 po jest.
Aha.
5 po.
Pięć po to już chyba nie będzie chyba.
No w każdym razie dobry wieczór Państwu.
O, będzie pasta.
Dobry wieczór.
Wieczór światło.
Dobry.
Witamy serdecznie, dziękujemy, że przyszliście. Dzisiaj zupełnie niecodzienny koncert, bo w zasadzie bardziej wystawa niż koncert.
Tak.
Wystawa Włodzimierza Szparagi. No, jest to twórca, który w swojej sztuce odnosi się do liczb. I co najciekawsze, wczoraj, jak wieszał tutaj tę wystawę, stwierdził, że chodź, zobaczysz obraz.
Tak.
Nie? Aha, fajnie, ja zobaczę obraz. I faktycznie tak było. Po prostu zaprowadził mnie tutaj, podejrzewam w tej stronie.
Tak, tak.
Tam wisi właśnie kompozycja, tak to można określić, ze sznurków i pewnych takich symboli oznaczających liczbę pierwsze i faktycznie mogłem, że tak powiem, namacalnie dotknąć, zobaczyć.
Tak.
Także ja myślę, że więcej o tym wszystkim opowie sam twórca. Przed Państwem Włodzimierz Szparaga.
Bardzo, bardzo mi miło. Ja tu właśnie, jak już zaczęliśmy od tego, od tej kompozycji, to chciałem powiedzieć, że to jest dokładne odwzorowanie tego, co znajduje się na obrazach. Czyli na podstawie wykresu liczb pierwszych powstały te obrazy i ta kompozycja jest no, identyczna z tym. Odnosi się.
No to dopiero jak pan powiedział, to ja tak, a tak to nie kojarzyłam. A pan matematykiem jest, czy co?
Nie, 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 absolutnie nie.
<laughs> Z liczbami.
Absolutnie nie jestem matematykiem, bardziej no jednak malarzem jestem.
Nie humanistą.
A związki matematyki i sztuki w przeszłości były bardzo ścisłe, bo również z architekturą to się wiąże. Jeśli chodzi o obrazy, to w obrazach używałem też tak zwanego złotego podziału, czyli pewnego podziału płaszczyzny, odcinka, no, którym się zajmował Fibonacci. Teraz.